Czerwony grejpfrut sprawdzimy na poziom glukozy we krwi. Nie jestem na czczo, ale mam pusty żołądek. Na czczo się takich rzeczy nie jada, to są czyste węglowodany. A tutaj mamy fruktozę, sacharozę. Mmm, same najgorsze rzeczy, ale cholera go wie. Nie piję soku, ale zjem grejpfruta, co jest o wiele lepsze, zdecydowanie niż sam sok. No i sprawdzimy, co się dzieje z poziomem glukozy we krwi po wciągnięciu takiego grejpfruta. Ten nasz grejpfrut ma około dwudziestu pięciu gram cukru, więc na diecie keto praktycznie jeden grejpfrut załatwia temat. I już mam wyniki. Zobaczmy na krzywą glukozową. Zaczynam od osiemdziesięciu pięciu, mam sto cztery, czyli dwadzieścia powiedzmy do góry miligramów na decylitr. Nie jest źle, uważam, jak na owoc. Nie jest źle, ale zastosujmy jeden trik. Nie jedzmy grejpfruta ani rano, ani nawet na pusty żołądek. Zjedzmy go po posiłku, konkretnym posiłku z błonnikiem, z tłuszczem, z białkiem i ten grejpfrut na deser. Wtedy będziesz miał jeszcze niższe poziomy glukozy we krwi, a owocem się nacieszysz. Nie wszystkie owoce są skazane na niepowodzenie. Przypomnę, że wysokie skoki glukozy to nie tylko problem cukrzyków czy insulinoopornych, ale dla osób zdrowych to banalne wypalanie komórek, twoich komórek ciała, tak jakby tostowanie. Powyżej stu dwudziestu wypada z ketozy, a powyżej stu czterdziestu glukoza odkłada się w tłuszcz i sobie tyjemy, a nasze komórki są spalane jak tosty.
Noż kurwa.
Natomiast niestety, chociażby ze śliwkami, z brzoskwiniami, gdzie miałem plus pięćdziesiąt, plus sześćdziesiąt, no wyglądała sytuacja niedobrze. Ale grejpfrut wypadł tutaj, obronił się, dał radę. Jestem na tak. Niedługo będzie gruszka pójdzie w ruch, bo mam ciekawe wiadomości o gruszce. Coś jakoś witamin chyba brakuje, witamin brakuje, dlatego owoce niedługo pojawią się kolejne. W lato będziemy już przygotowani, będziemy wiedzieć, co możemy zjeść, a czego powinniśmy unikać. Unikajmy tych skoków glukozy, kombinujmy, szukajmy trików, jak jeść bez wyrzeczeń, ale nie mieć tych skoków nieszczęsnych naszych.